Pytanie dziewiąte. Które z poniższych stwierdzeń najlepiej opisuje testera uczestniczącego w retrospektywie, spotkaniu retrospektywnym? Więc tutaj w, warto wspomnieć, że wsz- wszyscy członkowie zespołu e, powinni brać udział w, retrospe- w retrospektywie. Każdego głos e, ma tę samą e, wagę, tę samą ważność. Mm, Każdy ma prawo się wypowiadać. Każdy ma prawo się wypowiadać w temacie e, procesów, zadań innych członków zespołu. Oczywiście z e, tutaj zastosowaniem wartości Scruma, właśnie z- tutaj z, o- o- z postawą szacunku, E, więc zarówno e, deweloperzy, testerzy mogą wypowiadać się w temacie e, procesów analizy, procesów developmentu, tak samo e, również ci e, pozostali członkowie zespołu zwinnego, programiści, analitycy mogą e, wnosić wkład w, w, w proces testowy. Więc tutaj sprawdźmy, mm, które ze stwierdzeń najlepiej opisuje e, testera uczestniczącego, rolę testera, e, czy, czy też tutaj zadania uczestniczącego testera e, w retrospektywie. Jako tester uczestniczący w spotkaniu retrospektywnym powinienem odnosić, podnosić jedyne kwestie dotyczące testowania. Wszystkie inne tematy zostaną poruszone przez kogoś, przez któregoś z pozostałych uczestników. Nie. Jestem równoprawnym członkiem zespołu zwinnego. Mam prawo również e, podnosić kwestie e, na przykład tego, e, co w de- w developmencie gdzieś tam nie chodzi, co na przykład wpływa na proces testowy, że development wypuszcza za często wersje, które nie są stabilne. No, różne kwestie, tak? E, Nie ma tutaj e, takich założeń, że odnosimy się tylko do swojego obszaru. E, Więc A jest błędne. B. Jako tester uczestniczę w spotkaniu retrospektywnym jako obserwator, upewniający się, że spotkanie przebiega zgodnie z zasadami retrospektywy oraz wartościami metodyk zwinnych również. E, To zdanie jest fałszywe. U- Nie tylko jako obserwator biorę aktywny udział e, we wszystkich elementach, wszystkich ceremoniach Scruma. E, Jedną z nich jest właśnie retrospektywa, e, Scrum Retrospekcji, więc tutaj odpowiedź B jest błędna. Jako tester uczestniczący w spotkaniu retrospektywnym powinienem dostarczać informację zwrotną oraz inne informacje dotyczące wszystkich czynności wykonywanych przez zespół podczas sprintu i jak najbardziej jest to poprawne stwierdzenie. Więc to jest nasza poprawna odpowiedź, odpowiedź C. Odpowiedź D. Jako tester w spotkaniu retrospektywnym powinienem uczestniczyć jedynie wówczas, gdy posiadam informacje zwrotne lub opinie dotyczące czynności wykonywanych przez zespół podczas sprintu. E, Również jest to błędne założenie, e, czyli takie założenie, że uczestniczę tylko wtedy, kiedy e, tutaj chcę zgłosić jakieś uwagi.
Czyli nie biorę udziału we wszystkich retrospektywach? Nie. Jestem pełnoprawnym jako Agile Tester członkiem zespołu zwinnego i mam obowiązek uczestniczyć we wszystkich ceremoniach, tak? Czyli w planowaniu sprintu, e, w retrospektywie sprintu, w przeglądzie sprintu, sprint review, w e, codziennych stand- stand-upach, e, a nie tylko wtedy, kiedy tutaj mam coś do, coś do dodania. Więc odpowiedź D jest błędna. No i poprawną odpowiedzią na pytanie dziewiąte jest odpowiedź C.